Cześć, dzień dobry. Słuchajcie, ja powoli wracam do zdrowia. Niestety nie mogłam nagrać dla Was nowego odcinka, bo dalej jeszcze jestem trochę chora, ale nie mogłam odmówić sobie tej przyjemności i przejść się dzisiaj po moim ogrodzie. Zaczynają rozkwitać kolejne, kolejne rośliny. Spójrzcie na tą cudowną kalinę, jak ona wygląda niczym obłok. Zwiewny, jasno-różowy, obficie kwitnący. No teraz w marcu to jest po prostu zjawisko. Tak samo jak te cudne ciemierniki cuchnące. Nazywają się paskudnie, bo cuchnące, ale są wspaniałe. Zobaczcie na nie, jakie są piękne, ile one dają życia i koloru w moim ogrodzie. Jest tutaj też mnóstwo roślin cebulowych, kwitną iryski, irysy Danforda, kwitną przebiśniegi, pojawiają się pierwsze pąki narcyzów. To wszystko będę Wam pokazywać w tygodniu. Mam nadzieję, że słońce dopisze, będzie trochę cieplej, bo dziś jest jednak chłodny dzień. Życzę Wam miłego, miłego popołudnia i cudownego tygodnia. Pa!